Od wielu lat czytamy Dziennik Zachodni i po przeczytaniu zdecydowałam się w metamorfozie uczestniczyć. Miałam zrobiony makijaż permanentny, z czego się bardzo cieszę, bo zostały te usta ładnie ukształtowane, bardzo ładny twarzowy kolor. Bardzo dobre porady otrzymałam, stosowałam te suplementy diety, które pozwoliły mi zeszczupleć i z czego bardzo się cieszę, bo mam porady, jak odżywiać się, żeby dobrą formę trzymać.
Metamorfozą staraliśmy się podkreślić naturalne piękno włosów naszej modelki. Chodziło nam o wydobycie refleksów, które pojawiały się na grzywce, o to, żeby kolor był jak najbardziej naturalny, żeby strzyżeniem podkreślić rysy twarzy i unowocześnić trochę formę uczesania. Używaliśmy produktów z serii Extra Body firmy Paul Mitchell, które zawierają pantenol pogrubiający w naturalny sposób włosy i dodający im blasku.
Pani Monika uszanowała, że nigdy nie farbowałam sobie włosów, więc zostawiła mi taki kolor, jaki mam i wykonała mi bardzo twarzową fryzurę, z czego jestem bardzo zadowolona.
Pani Ela ma sylwetkę, której może pozazdrościć jej niejedna dwudziestolatka. Jest bardzo proporcjonalna, ma wspaniałe e, walory i właściwie w tej kwestii nie musimy robić nic więcej. Będzie mi zależało na tym, żeby pokazać i podkreślić to, jak jest naturalnie zgrabna. Będę też starała się e, zaproponować Pani Eli nowe kolory, ponieważ wydaje mi się, że doda jej to świeżości e, i młodzieńczości, ale bardzo się cieszę, że, że jest na to zgoda i Pani Ela jest otwarta. Reprezentuje Pani Ela typ jasny, naturalne włosy niefarbowane, co niezwykle rzadko się zdarza. Jasna karnacja sprawiają, że właśnie takie jasne, ale żywe, wyraziste kolory będą właśnie podkreślać młodzieńczość i na tym będę chciała się skupić.
Dowiedziałam się, jakie kolory mam stosować, jak się ubierać, bo unikałam takich kolorów jaskrawych, takich, a tutaj pani mi doradziła i jest mi bardzo do twarzy i ogromnie się z tego cieszę, bo uzyskałam dobre porady.
Na twarz nałożyłam delikatny podkład w jasnym odcieniu, aby podkreślić jej ładną, zdrową skórę. Delikatny róż na policzki, aby troszeczkę rozweselić. Oczy, bardzo ładne oczy, rzęsy zdrowe, dlatego nałożyłam tylko tusz, który podkręcił je, delikatnie pogrubił, aby podkreślić wyraz-, wyrazistość oka. Natomiast usta troszeczkę zmatowiliśmy, troszeczkę były um, w takim bardziej pastelowym, delikatnym kolorze, aby nie dominować. Pani Elżbieta ma bardzo delikatny typ urody, e, dlatego podkreśliłam jej naturalność e, takimi delikatnymi, też e, natu-, naturalnymi barwami. Oczy zostały też podkreślone, brwi e, poprzez delikatne przyciemnienie, aby były bardziej wyraziste. A tak naprawdę nie trzeba było nic dodawać, bo pani Elżbieta i tak jest piękna.
Dziękuję bardzo wszystkim tutaj uczestniczącym, wszystkim specjalistom, którym duży trud włożyli w to. Dziękuję także mojemu mężowi, który cierpliwie czekał na mnie. Chciałam zrobić też niespodziankę mojej młodszej córce, bo pojedziemy na komunię do wnuczki, więc chciałam młodziej i ładniej wyglądać, żeby miała ładną babcię.